I wracamy, drodzy Państwo, po króciutkiej przerwie. Z nami gość Krzysztof Bieńkowski, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Witamy, panie senatorze.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Dzień dobry, cieszymy się bardzo.
I pozdrawiam od ziomków z mojego regionu, bo kazali pozdrowić serdecznie.
A, to bardzo dziękujemy.
A to my ziomków też pozdrawiamy serdecznie.
Północne Mazowsze, tak?
Dołączamy się, tak.
Tak?
Północne Mazowsze.
I nie chcą do szkoły chodzić. Już rozmawialiśmy a propos.
No właśnie.
No tak, tak, faktycznie.
Znaczy
Na edukację zdrowotną.
Nie, do szkoły chcą.
właśnie, tak, do szkoły, tylko nie na wszystkie lekcje.
<laughs> Na pierwszą albo na ostatnią nie chcą chodzić.
No tak, tak.
No bo ta edukacja zdrowotna tak doprawiona została takim ideologicznym sosem i niestety no, nie spodobał.
A wie pan, jak jest z przyprawami? Tak, a jak się przesadzi z przyprawą, to psuje całą potrawę.
No tak.
Tak, tak.
Przedobrzone, tak.
No, ktoś to wszystko przesolił, proszę pana. A ile osób się procentowo wiadomo już, jak to u was w regionie wygląda?
W Przasnyszu, jak patrzyłem, w którym mieszkam, i też mam czworo dzieci, więc chodzą niektórzy jeszcze z nich do podstawowej szkoły.
Do szkoły.
Było to 72% rezygnacji, ponad 72%.